Okej, jedziemy do Vivec.
We make a special trip just for you.
Oczywiście.
Same low.
Molag Mar. Gdzie jest Molag Mar w ogóle? W sumie chyba najbliżej byłoby nawet iść z was.
Why walk when you can ride?
Nie. Albo z Sandy Shmore, ale chyba pójdziemy sobie po prostu na północ stąd. Dobra, tutaj mamy trochę dwemerowego sprzętu, którego nie opchnąłem, ale zrobimy to w ten sposób. Położymy go pod Molag Mar po prostu i najwyżej po niego wrócimy. W końcu nic nie znika. Okej, dwemerowy cylinder też tu odłożymy i gitara. Nie za bardzo przepadam za Molag Mar, bo jest to taka mała kopia Vivec, jednak gorsza. Może nawet znajdziemy jakiś artefakt po drodze albo coś, kto wie. W końcu ta okolica jest pełna artefaktów, szczególnie ta okolica. Tu mamy szkieleta bohatera już z tego co widzę. I z tego co widzę, to jest chyba ten grobowiec, w którym znajdujemy artefakt dla Mehruesa Dagona, mianowicie jego brzytwę. Nie jestem pewien, ale to może być ten grobowiec. Swoją drogą fajnie byłoby znaleźć ten sztylet. Ała. Okej, kaplica świętego Welotha, oczywiście. Przywrócenie, nawiedzenie i lecimy. Wystraszenie humanoida, fajnie, ale to nic konkretnego. 100 sztuk złota, no to już coś. I tu pewnie też zamknięte, nie, nie zamknięte. Nie, to jednak nie ten grobowiec, pomyliłem się. No, wszystkie grobowce są w dużej mierze takie same. Tu co mamy? Wytrzymałości. Można wziąć Tajemnica Viveka, Dusza Sotha Sila, Łaska Pani. Kaplice Trójcy są świetne, szkoda, że są tylko w grobowcach i w wielkich świątyniach. W mniejszych raczej ich nie uraczymy. Żebym czasem nie użył złego amuletu. Zapiszmy. Właśnie, każdy z tych błogosławieństw zwiększa nam nasz punkty różnego rodzaju. Tu mamy wytrzymałość zwiększoną, szczęście. No w sumie widać po statystykach.
Obecnie mamy takie zadania, które wymagają od nas podróżowania. Właśnie te zadania są bardziej dla rycerzy wędrownych. Nie bez powodu nazywają się wędrownymi. Wszyscy inni stacjonują w jednym miejscu. Kurde mol. Już nas zaraził jakiś pajac, no głupi. Mamy chorobę. Czy w sumie chorobę to możemy sami na siebie rzucić. Okej, wyleczyliśmy się z choroby, świetna sprawa. Co my tu jeszcze mamy? Amulet odpoczynku i wytrzymałość. Wytrzymałość. 30 punktów to wcale nie tak mało. Kurczę, będę musiał zrobić jakiś artefakt, który przywraca nam wytrzymałość o jakieś 100 punktów w ciągu kilku sekund. O ile mi starczy ładunków. Wchodzimy właśnie na głębokie popielne ziemię. Góra Asarnibi. O! Proszę. Pielgrzymka. To miejsce narodzin Almaleksji. Kurczę, oznaczyłbym sobie to miejsce jakoś. O, jest oznaczone świetnie. Z tego co pamiętam, tutaj się dostaje chyba ebonową zbroję, tylko nie pamiętam, co trzeba było złożyć w ofierze. Więc myślę, że wrócę się tu w którymś odcinku albo całkiem niedługo. Z odpowiednim przedmiotem, który złożymy w ofierze. W sumie ścieżka wcale nie jest taka długa, jak się idzie drogą. Będziemy mogli zaraz uwolnić tego naszego rycerza z obozu Erbenisum. Naprawdę jest to trudne, trudne miejsce, biorąc pod uwagę to, że jest tu mnóstwo zarażonych stworzeń. I proszę, mamy daedryczne ruiny, do których być może nawet teraz wstąpimy. A co nam szkodzi? Może nawet znajdziemy coś interesującego. Może nawet część daedrycznej zbroi.
Okej, mamy jakieś puste klejnoty dusz? Nie. A chętnie bym złapał skrzydlaty mrok. No cóż, mamy ebonowy topór. Będzie to takie nasze drobne pocieszenie, jak nic ciekawszego tu nie znajdziemy. Oczywiście Atronach Mrozu może próbować. Nic nam nie zrobi. Teraz gdzie tu są drzwi? Tutaj są drzwi, tak? Dobra, wchodzimy. Tu senet. O kurde.
This is too easy. Now this is fighting.
Aha, zaczyna się. Gość w całej zbroi to już jest coś. Oczywiście siłę mamy już obniżoną. Ciekawe dlaczego. Trzeba będzie użyć przywrócenia, z tego co widzę. Mamy tu jakieś przywrócenie? Rzucę wyleczenie z choroby, może to coś da. Mamy obniżoną siłę aż do tylu punktów. Ja nie mogę. A do wyzdrowienia zobaczymy, co się stanie. Jednak mamy siłę już obniżoną, więc... Ale mamy duże przywrócenie siły. Hello, już mamy 85. I niestety więcej nie przywrócę, bo więcej nie mam. Ale rozejrzyjmy się, może tu będzie jakaś skrzynka, w której znajdziemy odpowiednie przedmioty. Oczywiście tradycyjnie zwoje żywiołu ognia, jedna z najlepszych rzeczy. Okej, rozbrójmy najpierw pułapki. Kurde, gdzie ja mam to? O, tu mam pierścień złodzieja, super. Zapomniałem o nim praktycznie. Uleczenie choroby, odporność na magię. Okej, otwieramy to. Trzecia bariera mogłaby mi się kiedyś przydać. Odporność na mróz to mi niepotrzebna, ale wezmę. No i właściwie nie mamy nic. No niestety szkoda. Ale rozglądajmy się dalej. Widzę, że to byli wyznawcy Molag Bala.
Jej, wzrosło nam zabezpieczenia. Ale jednak ponieśliśmy, kurczę, straty, no. Oho, książę Dremor, z tego co widzę. Wow, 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 wow! Spasuj koleś trochę. Zdychaj. Wow. Nie spodziewałem się, że skubaniec będzie taki mocny. Co ty tu miałeś? Krasnoludzki topór bojowy. Ja nie mogę, ale nam przywalił. Ale przynajmniej są tutaj łóżeczka. To w jednym z nich sobie teraz odpoczniemy szybciuteńko i będziemy lecieć dalej w naszą podróż. W obozie Erbenisum już nas pewnie uleczą do końca, więc nie widzę większego problemu. Oczywiście te cholerne przywrócenia, trzeba z nich korzystać. I o dziwo, dwemerowy sprzęt wydaje się być chyba najbardziej cenionym sprzętem na sprzedaż. Sporo waży, trochę przeszkadza, a jednak. No, kurczę. Sporo waży, trochę przeszkadza, a jednak. A jednak jest coś warty i idzie go sprzedać. To jest właśnie ten cholerny paradoks. Okej, tu mamy obóz Erbenisum. Erebanisum, czy jakąś tam nazywa. O, fajnie, skarabeusz sobie chodzi po obozie. Nie no, spoko. Czego chcesz? Szkolenie. Czego ty mnie możesz nauczyć? Tu masz tak, atletykę, tarcze, długie ostrze. Wieszczka, która opuściła i złamała zasady. Na zachód stąd przy lawie. O kurde. Czy musimy iść na zachód?
Do I know you? Speak quickly, Outlander, or go away.
A co my tu mamy? Jurta popielnego Hana. Ciekawe, czy mamy tu jakiegoś kogoś, kto by nas czegoś nauczył.